Zatrzymajmy w tym momencie. Wiecie, że Szczerbatek i Stitch mają tego samego ojca? Wiem, że brzmi to kompletnie absurdalnie, ale taka jest prawda. Oba są groźnymi potworami z wielkim sercem, mają wiele wspólnych zachowań i przede wszystkim wyglądają podobnie. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego tak jest, to dzisiaj obejrzałem, jak wytresować smoka kilka razy, żeby wyciągnąć wszystkie szczegóły, które mogliście przegapić.
Wyspa Berk.
Film zaczyna się od momentu, kiedy główny bohater wygłasza swój monolog. Przedstawia tam swoją wioskę, najbliższych i przede wszystkim siebie. Imię Czkawka, a w oryginale Hiccup, nie zostało nadane mu przez przypadek. Ma ono drugie, głębsze znaczenie, które fenomenalnie wpasowuje się w fabułę filmu. W języku angielskim zwrot hiccup oznacza coś, co przerywa normalny przebieg wydarzeń. Dokładnie tak samo jak bohater filmu. Wikingowie od lat żyli w nienawiści do smoków. Zabijali je na prawo i lewo do momentu pojawienia się Czkawki, który przerwał normalny przebieg wydarzeń, był takim zakłóceniem, które wprowadziło nową erę. Cofnijmy się teraz do napisów początkowych, dokładnie do animacji studia DreamWorks. Zauważcie, że dodana została tutaj Nocna Furia, którą bardzo łatwo można przegapić. Jeśli sobie zwolnimy w tym momencie, zobaczymy sylwetkę Szczerbatka. Wioska nagle zostaje zaatakowana przez smoki. Wszyscy walczą, a Czkawka chce się wykazać i wbrew pozorom udaje mu się trafić Nocną Furię. Nikt mu w to nie wierzy, bo w wiosce Berk uznawany jest za nieudacznika i zresztą kilka razy wcześniej też mówił, że trafił Nocną Furię.
To nie tak jak ostatnie pięć razy, serio!
Właśnie, nazwa wioski, czyli w potocznym angielskim oznacza głupka oraz tępaka.
Berk.
Mieszka w niej sporo takich, to się w sumie nie dziwię, dlaczego akurat taką nazwę nosi.
Dobry wieczór!
Na tym ujęciu widzimy Zębiroga, czyli dwugłowego smoka wzorowanego na hydrze z mitologii greckiej. W momencie wysadzania domu zauważcie, że jedną głową wprowadza gaz do środka, a drugą używa iskier, żeby go podpalić i wysadzić dom. Początek filmu już pokazuje nam, jak inteligentnymi stworzeniami są smoki w tym uniwersum. Spójrzcie, jakiej broni używa Stoik. Jest to ewidentnie młot wzorowany na Mjolnira. Mjolnir był jedną z najbardziej charakterystycznych broni Thora, nordyckiego boga. Pierwszy atak Szczerbatka też jest bardzo przemyślany od strony taktycznej. Pierwsze co robi, to niszczy bronię dalekiego dystansu, niszczy wieżyczki. Wie, że nie będzie schodził na ziemię, więc niszczy wszystko, czym mogliby go trafić w powietrzu. Nie przewidział jednak, że Czkawka wyciągnie taką broń ze swojego warsztatu. Tutaj wikingowie używają owiec jako wabika na smoki, co też jest taktycznym zagraniem. Patrzcie tutaj. Stoik wychodzi na walkę jeden na jeden ze smokiem. Po przewrocie hełm zasłania mu jedno oko, więc go poprawia. Może to drobiazg, ale właśnie takie szczegóły robią robotę. Czkawka mówi, że trafił nocną furię nad kruczym urwiskiem.
Dostał i spadł, dokładnie nad kruczym urwiskiem.
Nazwa ta również pochodzi z mitologii nordyckiej, a dokładnie nawiązuje do Hugina i Munina, czyli ptaków boga Odyna. Co też może być istotne, to w sagach nordyckich kruki pojawiały się jako zwiastuny śmierci. To chyba nie przypadek, że ranny Szczerbatek wpadł do doliny, która nazwą zwiastuje śmierć. Po bitwie Czkawka zostaje przez wszystkich wyśmiany. Pierwszy raz na ekranie widzimy inne dzieciaki, które później będą bardzo ważne. Jak sobie zwolnimy, to zobaczymy, że siostra naprostowuje swojego brata, który śmieje się ze Czkawki. Wódz wioski wpada na pomysł wyprawy. Zwołuje więc posiedzenie, w którym pyta ludzi, kto z nim płynie. Innym zbytnio się nie chce i posłuchajcie, jakie mają wymówki.
A w tym miejscu widzimy malunek naścienny przedstawiający martwego smoka, a nad nim wikinga. Pokazuje to jeszcze bardziej, jak zabijanie smoków jest zakorzenione w ich kulturze. Za to tutaj mogliście przegapić, że pyskaczowi wypada srebrny ząb i wpada do piwa. Jest to ciekawy smaczek, ale tak czy inaczej prowadzi on rozmowę ze stoikiem, która owocuje zapisaniem czkawki na trening, ale zanim ten się odbędzie, dzieciak próbuje znaleźć trafioną nocną furię. Przeszukując krucze urwisko wpada na złamane drzewo. Na nim zauważyć możemy również ślad po szponach smoka. Po chwili udaje się go odnaleźć i pierwszy raz widzimy Szczerbatka w pełnej okazałości. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. Też macie wrażenie, że on wygląda bardziej jak kot niż jak smok? Taki, taki kot Batmana, nie? Historia powstania Szczerbatka jest zajebiście ciekawa. Wzorowany on jest na kilku zwierzętach. Na czarnej panterze, nietoperzach czy chociażby na kotach. Jego zachowania pokazują, jak wiele cech tych zwierząt posiada. W tym momencie wygniata sobie posłanie łapkami, dokładnie jak koty. Tutaj próbuje spać jak nietoperz. Po internecie krąży nawet filmik, że twórcy zanim zanimowali sekwencję przypięcia mu na ogonie protezy i jego późniejszego szaleństwa, to było w jakimś serialu pobocznym, najpierw przykleili taśmę do ogona kota, żeby zobaczyć, jak się zachowuje. Reżyser przyznał się nawet, że wzorowali się na chociażby Totoro, czyli stworku z animacji studia Ghibli. Jego wygląd może przypominać wam Stitcha i to nie jest przypadek. Obie postacie zostały zaprojektowane przez tego samego człowieka, mają tego samego ojca, Chrisa Sandersa. Styl tego reżysera jest bardzo rozpoznawalny. Duże oczy, zaokrąglone kształty, krótki pyszczek, szeroka ekspresja twarzy. To wszystko sprawia, że jego potwory nie budzą strachu, tylko sympatię. I mimo tego, że jeden jest kosmicznym eksperymentem, a drugi mitycznym smokiem, ich emocjonalność jest bardzo podobna. Obie postacie są potworami, które z pozoru wydają się niebezpieczne, ale pod maską okazują się wrażliwe i inteligentne. To jest w ogóle świetna klisza, psychologicznie oddziałująca na widza, bo dlatego tak lubimy Szczerbatka czy Stitcha, bo mimo tego, że wyglądają jak potwory, to przypominają wielu z nas domowe zwierzaki. Czkawka próbuje go zabić, ale nie potrafi, po czym wypowiada takie słowa.
I did this.
Zapamiętajcie je sobie, ponieważ będą się wiązały z ważnym szczegółem w dalszej części filmu. Czkawka uwalnia Szczerbatka i wraca do domu. Ojciec w tym samym czasie wypływa i zaczyna się trening. Podczas walki Śledzik wymienia cechy smoka w skali liczbowej.
Spryt plus siedem razy dwa.
Jest to poniekąd złamanie czwartej ściany, gdyż taki system oceniania pochodzi z klasycznych gier R P G. Trening nie kończy się po myśli bohaterów, więc Czkawka leci do Szczerbatka, gdzie zauważa, że ten ma zniszczony ogon. Przegląda więc encyklopedię smoków. Zatrzymajmy. Te literki to nie są losowe znaczki. Tekst jest zapisany za pomocą futrok, czyli wariantów staroangielskiego alfabetu runicznego, który co ciekawe można rozszyfrować i przeczytać. Zrobiłem to i uwaga, jest tam napisane dokładnie to samo, co czyta główny bohater, skopiowane i wklejone kilka razy. Także <laughs> trochę rozczarowujące. Wikingowie płyną na wyprawę. Na maszcie jednego ze statków jest wiking, który zieje ogniem. Dodatkowo, czy ten ziomek wam kogoś przypomina? Powinien, bo jest to Sączyślin Jorgenson, ojciec Sączy Smarka. I nie żartuję, to serio jest jego ojciec. Czkawka zacieśnia relację ze Szczerbatkiem, przynosi mu jedzenie, czy chociażby bawi się z nim. Patrzcie, że smok tak ucieszył się z rysunku, że nawet zaczął chodzić na dwóch nogach. W ogóle, z samym rysunkiem Nocnej Furii jest świetny szczegół. Pierwszy raz, kiedy widzimy jego skillsy artystyczne, rysunek nie wygląda najlepiej. Są to jakieś bazgroły. Za to, jeśli zobaczymy sobie na scenę z Jak wytresować smoka trzy, zauważymy, jak mocno rozwinął swój warsztat. Fajnie, że twórcy nie zapominają przez lata o takich smaczkach, a później wykorzystują ją, żeby zrobić film jeszcze lepszym. Po kilku dniach Szczerbatek w końcu daje się pogłaskać, a Czkawka chce stworzyć dla niego protezę na ogon. Stop! W tym miejscu widzimy rysunek, który jest nawiązaniem do filmu Powrót do przyszłości i do słynnego kondensatora strumienia. Czkawka uczy się latać, jak i progresuje w treningu, przez co staje się popularny w wiosce. Szczerbatek pokazuje swoje kolejne kocie zachowanie, gdzie podąża za wiązką światła, a jeden z bliźniaków na widok małego smoka mówi...
On jest mniejszy od mojego.
I tu się urywa, dalej już sobie dopowiedzcie. Przechodzimy do jednej z najlepszych scen filmu.
No dobra, mordko.
Pierwszego lotu. Już na starcie pojawiają się pewne komplikacje i dzieciak ledwo uchodzi z życiem, bo leci na pomoc ściądze. Zauważcie, że kiedy ją łapie, to i tak za chwilę ją wyrzuca. Nagle podlatują małe smoczki. Wsłuchajcie się w to, jak brzmią. Twórcy przyznali się, że do ich udźwiękowienia użyto dźwięków legendarnej chihuahy Paco. Piesek niestety zmarł jakiś czas temu. W ogóle, miejsce, w którym się znajdują, przypomina groblę olbrzyma na wybrzeżu Irlandii Północnej. Możemy to poznać po tych charakterystycznych sześciokątnych skałach. Ojciec wraca do wioski i jest dumny z syna, który podczas jego nieobecności stał się ulubieńcem tłumu. Potrafił robić ze smokami to, co innym wikingom się nie śniło. Zrozumiał, że smoki mają instynkty zwierząt i używał na nich drapania pod brodą, czy chociażby wcześniej wspomnianej wiązki światła. Czkawka wygrywa konkurs i dostaje możliwość zabicia swojego pierwszego smoka. Nikt wtedy jeszcze nie wie, że on wcale nie chce tego robić. W międzyczasie Astrid go śledzi i wpada na kryjówkę Szczerbatka, ale nie wie jeszcze, że ten również dla niej stanie się przyjacielem. Zaczyna się dosyć niebezpieczna przejażdżka, w której bohaterzy zbliżają się do siebie, ale ja chciałbym zwrócić uwagę na coś zupełnie innego. Te sceny latania wyglądają bardzo autentycznie,
No jasne, jeszcze zrób beczkę.
ponieważ animatorzy DreamWorks konsultowali się z ekspertami od ptaków drapieżnych, szybowców i pilotów akrobacyjnych. Lot Szczerbatka ma przypominać naturalne manewry, które występują, czy to w przypadku samolotów, czy to w przypadku dzikich zwierząt. Ale mają one jeszcze jedno głębsze znaczenie. Jeśli oglądacie uważnie, no to zauważycie, że w pierwszym filmie lot staje się metaforą zaufania. Moment, w którym czkawka zamyka oczy i daje się ponieść przez stworza, to w sumie taki skok wiary jak w Spider-Manie. W drugiej części za to loty stają się bardziej złożone. Pojawia się walka i jej smoki, a przestrzeń powietrzna jest miejscem konfliktu, dominacji i wolności. W trzeciej części za to lot nabiera bardziej duchowego znaczenia. Czekaj.
Czkawka w sumie jest giga podobny do Luke'a Skywalkera. Dobra, przeszukałem trochę neta i dowiedziałem się, że Dean DeBlois, DeBlois powiedział, że trochę się wzorował na Skywalkerze. Bohaterowie wlatują w mgłę i znajdują się w centrum ławicy smoków lecących do Czerwonej Śmierci. Jeśli zatrzymamy sobie w tym momencie, zauważymy, że jeden ze smoków niesie hipopotama. To całkiem dziwne, skoro hipopotamy raczej nie występują w Skandynawii. Tak naprawdę jest to nawiązanie do Madagaskaru, a hipopotam to Gloria. Twórcy jak coś oficjalnie to potwierdzili. Po raz pierwszy na ekranie pojawia się Final Boss, a miejsce okazuje się legowiskiem smoków. Czkawka i Astrid wracają do Berk, ponieważ młodego czeka rytualne zabicie smoka. Niestety nie może on tego zrobić. Wkurza to starego, który rozwściecza smoka.
Kazałem go stąd zabrać!
Młody ledwo uchodzi z życiem dzięki Szczerbatkowi, ale ma to swoje konsekwencje. Furia zostaje złapana i kończy jako nawigator prowadzący do Wyspy Smoków. Wikingowie chcą raz na zawsze skończyć z gadami, ale nie wiedzą, na co się pisali i lądują przed Czerwoną Śmiercią. Po krótkiej walce na ratunek przybywają im młodziki na swoich smokach. W tym ujęciu zwróćcie uwagę na ruch ust stoika. Mimo że nie ma dźwięku, możemy z nich wyczytać fuck. Oczywiście. Choć tego ostatniego nie mówi. Ekipa współpracuje, żeby pokonać Czarną Śmierć, a Czkawka leci pomóc topiącemu się Szczerbatkowi. Stoik w końcu przemyślał sprawę i przechodzi na dobrą stronę mocy, a następnie pomaga uwolnić czarnego smoka. Za to ta scena za każdym razem powoduje ciary. Bohaterowie osłabiają Czerwoną Śmierć i finiszują go spaleniem od środka. Tak też Czkawka, który nigdy wcześniej nie zabił smoka, teraz wykończył tego najpotężniejszego. Kiedy pył walki opada, wszyscy myślą, że Czkawka nie żyje. Stoik jest zrozpaczony i mówi takie słowa.
I did this.
Właśnie w tym momencie nie oglądamy już bajki o smokach. Na początku filmu mówiłem wam, żebyście coś zapamiętali. Ojciec i syn wypowiadają dokładnie te same zdanie.
I did this. I did this.
Mimo tego, że są to tylko trzy słowa, to nie są one ogromne znaczenie, bo dokładnie te same słowa wypowiada wcześniej Czkawka, kiedy znajduje rannego Szczerbatka po swoim ataku. Jest to fenomenalny zabieg scenariuszowy, pokazujący lustrzane odbicie, zestawienie ojca i syna. W obu tych momentach bohaterowie przyznają się do błędu. Czkawka zranił Szczerbatka, a Stoik zranił swojego syna.
Nie jesteś wikingiem. I nie jesteś moim synem.
Tworzy to piękną klamrę fabularną. Od momentu, w którym Czkawka nie pasuje do świata wikingów, do chwili, gdy ten świat zaczyna zmieniać się pod jego wpływem. Bohater budzi się ze śpiączki, niestety bez nogi, ale wie przynajmniej, że Berk stało się teraz lepszym miejscem. Wszyscy latają na smokach, a w tym miejscu możemy zauważyć, jak podmuch wiatru wylał wikingowi piwo. Jest to nawiązanie do filmu Top Gun. No i tak, no, fantastyczny jest to film. Ja w ogóle pamiętam, jak go oglądałem za dzieciaka i mi się podobał, ale dopiero teraz te kilka seansów pokazało mi, że to nie jest tylko animacja o fajnym lataniu i o smokach, a piękna historia o zaufaniu, ojcostwie. A zaraz premiera filmu live action. Ja mam tylko nadzieję, że DreamWorks nie pójdzie w ślady Disneya i nie zrobią z tego plastikowej wersji, ale kto wie, opinię nagram i tak, więc żeby jej nie przegapić.